Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z Tortoru, z lodowiska imienia Józefa Stogowskiego i zapraszam na spotkanie 43. kolejki Polskiej Hokej Ligi, w którym to meczu zmierzą się ekipy KH Energa Toruń, Tauron Podhale Nowy Targ. Wybił krążek, ale nie udanie, bo chyba raz Jakuba Worwę. Kolejna akcja i w tym momencie pada pierwsza bramka. Jeżeli dobrze widziałem, to Dominik Olszewski albo Jakub Prokurat. Zaraz się przekonamy, kto będzie mógł się cieszyć z wpisu do protokołu. Chyba ostatni, który dotykał krążka, był właśnie Dominik Olszewski. Islan Sicz, a też wdał się niepotrzebne dryblingi. Tymczasem z prawego skrzydła nadjeżdża Ekholma Roseno i kontra Torunian. Podhala trudno się dziwić. Trzeba szanować siły, mając jeszcze tak. Bramka! Bartłomiej Neupauer. Bartłomiej Neupauer w indywidualnej akcji dostał krążek na przeciwległy skrzydło i wykorzystując umiejętny zwód oszukał obrońca, a potem skierował po lodzie krążek do bramki zespołu toruńskiego, a więc Torunianie nie wykorzystali okresu gry w przewadze, ale szybko doprowadzili krótko potem do wyrównania. Oto Neupauer, Mateusz Zieliński nie potrafił powstrzymać i Elias Oloma. Eloma i Ilja Koreńczuk. Koreńczuk do środka, Syty na lewo do Sicza i bramka. Isman Sicz strzela bramkę i myślę, że na punkty do protokołu zasłużyli przy tej bramce obaj pozostali jego partnerzy z formacji ofensywnej, czyli i Nikołaj Syty, i Ilja Koreńczuk, bo też krążek wędrował po kiju to Nikołaj Syty i Isman Sicz. Znowu do targu krążek łapie, ale nieumiejętnie wyprowadza go z własnej tercji. Jeszcze 20 sekund do gry w przewadze i Edmunds Augskals ze środka znajduje lukę między parkanem a słupkiem i w ten sposób strzela trzecią bramkę na 31 sekund przed końcem gry. W pierwszej tercji Torunianie wykorzystują okres gry w przewadze. Sicz, Syty, Auskals. Paweł Kosidło i Rafał Noworyta już gotowi. Na skrzydło po drugiej stronie nie przyniosła powodzenia. Eloma sam.
Jeszcze cały czas Torunianie. Sam próbował Michał Zając. Jest dużo zamieszania. Paweł Bizub zwija się jak w ukropie. Eloma Koskinen, ale nie miał dobrze ułożonej łopatki kija i nie mógł natychmiast oddać strzału, bo też Paweł Bizub już leżał. Teraz kolejna próba i bramka. Mateusz Zieliński próbował poprzednio, nie udało się, no to teraz już krążek do bramki rywala wpakował. 4-1, drugi okres gry w przewadze w dniu dzisiejszym wykorzystany, a na szczególną uwagę zwraca lista strzelców bramek w dniu dzisiejszym, bo też Dominik Olszewski otworzył swoje konto po drugie bramki zaledwie w tym sezonie. Sam ze środka czeka pod bramką Aleks Maunula, trącił krążek, wydawało się, że może to zaskoczyć Mateusza Studzińskiego, ale krążek minął światło bramki, a tymczasem Mateusz Zieliński tak się rozochocił, że zdobywa swoją drugą bramkę w dniu dzisiejszym. Jak nie strzelał przez cały sezon, no to przyszedł taki mecz, że strzelił aż dwa razy. A kto wie, czy to koniec popisów Mateusza Zielińskiego w dniu dzisiejszym. To jeszcze akcja Adriana Słowakiewicza. Próba trącenia krążka przez Aleksa Maunulę, no i kontra. I Mateusz Zieliński wrzuca pewnym mierzonym strzałem krążek w samo okienko odpowiedniej kolejności, czyli pierwszy, drugi, trzeci rywala wybiorą. Już zakończył grę, no i dopiero tam lekarze stwierdzą, co z tym zawodnikiem jest. A Niki Koskinen bardzo szybko otwiera wynik tej tercji meczu, zdobywając szóstą bramkę już w zaledwie 32 sekundzie tej tercji. Niki Koskinen do tej pory zapisał się tylko jedną asystą w dniu dzisiejszym. No to może już sobie dopisać również bramkę. Teraz ze środka Słowakiewicz broni Studziński. Jak przed tercją trzeba akcję znowu konstruować. Maunula. Maunula broni Studziński. Pomagał mu teraz Michał Kalinowski, który ostatecznie krążek wywalczył. A Szymon Maćkowski, imponując niesamowitym spokojem, wyczekał do końca, aż skierował krążek do pustej bramki i w ten sposób również Szymon Maćkowski zapisuje się do protokołu, zdobywając swoją bramkę. No więc dzisiaj mamy prawdziwe przełamanie. Co prawda nie jest to pierwsza bramka tego zawodnika w lidze, nie jest to debiutancka.
Oto właśnie Szymon Maćkowski. Tymczasem to Torunianie byli przeważającą stroną. Jakub Worwa broni Studziński. Jakub Prokurat do Kamila Kalinowskiego. Prokurat czeka na oddanie podania, a Kamil Kalinowski akcję wykończył sam. I z pewnością Jakub Prokurat do protokołu również zostanie podany. 8-1. Kamil Kalinowski również dopisuje się do listy strzelców. Akcja Prokurata, Kamil Kalinowski, no i tutaj już w sytuacji niemalże sam na sam oko w oko z bramkarzem Oskarem Polakiem. Kamil Kalinowski jest bezwzględny. 8-1. Takim wynikiem kończy się spotkanie. To tyle z Tortoru, tyle z meczu 43. kolejki Polskiej Hokej Ligi KH Energa Toruń, Tauron Podhale Nowy Targ. Dziękuję za uwagę.